Nie, dziadek, myślałeś, że ja tego nie znajdę? Naprawdę 16 piw po karnasiu ukryłeś w te święta? Ty alkoholiku, ty!
A ty, Nikodem, czemu żeś się przebrał za piernik?
Nie wierzę. Dziadek miał ogarnąć kartę na święta, a ogarnął szczupaka. I teraz to żywego. I go położył na stół. Ja stąd wychodzę, koniec.
Jak wyglądały święta u babki? Chyba zrobiła przepyszny barszczyk.
Juniorku, ale już jest po świętach. Powinieneś teraz wyciągnąć już rakiety i pomału zacząć puszczać fajerwerki, co?
Pozdrawiam! No a teraz! Pomału schodzimy do garażu. Wyciągamy fajerwerki. 100 zł poszło! No siemanko, szydowanko! Z tej strony Tomi and welcome back to Babcia 2! Moi drodzy, święta, święta i po świętach. A jak sami widzicie, babcia i dziadzio nadal są przebrani w... Ona gra w ETS-a w stroju Mikołaja. Ja już nie mam ubranej jej czapki Mikołaja, bo już jest po świętach. Szykujemy się na Sylwestra, lampki jeszcze są. No ale wiecie jak, no babka pokazuje nam, jak u niej święta wyglądały, nie? Napiszcie koniecznie, jak u was święta wyglądały i muszę wam oczywiście powiedzieć, mody, które nagrywaliśmy, czyli mody, które nagrywaliśmy, babcia, babcia 2, babcia 3 i tak dalej, i tak dalej. Wbijajcie na Discorda od Łosucha i Didjeida. Tam się pojawią te mody, za niedługo je opublikujemy, także wbijajcie do nich. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał mody do Granny. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag 100 zł. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Lecimy z tym, easy peasy lemon squeezy, hi, święta muszę chyba... Fajna piosenka. To jest właśnie ta, która u mnie leci na intrze. Mam nadzieję, że montażysta nie zapomniał jej dodać, nie? Bo mówi, że nie ma śniegu w Polsce, na Śląsku, <laughs> więc nie ma jak dodać, nie? Dzień pierwszy. Okej, dobra, widzę, że mamy tutaj jakąś gwiazdę z Super Mario. Nie no, oczywiście żartuję, to jest gwiazda wzięta tutaj z rozgwiazdy od Rosaliny z Super Mario, nie no, żartuję. I mamy nowe... Wow! Oczywiście czułość znów na maksa jeszcze bardziej i to by było na tyle. Fajnie. Fajnie to wygląda, widzę czerwone kamery, co my tutaj mamy ciekawego. Fajnie tutaj urządzone, masz babko na święta, ty barszczyk tam już jest, ty. Taśma klejąca, normalnie ją bierzemy, ty. Ale ona chyba tu będzie, nie? Patrz. Co to za ciasto? Ona tu jest, nie? Ja, ona tu jest, pa. Oh my god! All the way. On a fine.
A czemu ona nic nie powiedziała, ty? Czemu ona nic nie powiedziała? Dzień drugi. Ja myślałem, że ona tutaj coś będzie gadała, a ona tutaj nic nie gada, ty. Masakra. Ja tak tęsknię za Jakobem, że to jest po prostu niemożliwe. Mamy, moi drodzy, dodany teraz tutaj Modzix, gdzie mamy naszą piosenkę, ale czy ona będzie coś gadać? No bo przecież ona powinna coś mówić, nie? Jakiś tam Jakob czy Ostry powinni coś powiedzieć, a tu nie ma nic, czy co się dzieje? Patrzcie, barszczyk tutaj. To jest barszcz, czy to nie jest barszczyk? To jest chyba barszczyk, ty. Co my tu jeszcze mamy? Słyszymy tego. Dobra. Książka juniorskiego tutaj jest. Macie linka oczywiście do tej książki w opisie. Tu mamy bigos chyba. Fajny, nie? Fajny bigos, ty. A tu co jest? Ty, co to jest? Granaty! Granaty mamy, ty. Pa, granat. Granat. Normalnie rzucamy granat. A w tego, nie? Normalnie w niego rzucimy, pato. Dobra, dawaj granat! <laughs> Jak on poleciał, ty! Klucz ochronny. Yeah! Ja tu jestem przebrany za Mikołaja, ja zapomniałem, że ja się tak przebierałem, nie? Gdzie tu jest w ogóle ta? Ale ona się przewróciła, ty, patrz, składnik? Jaki składnik, ty? Zrób obiad! Musimy, moi drodzy, zrobić obiad, inaczej stąd nie wyjdziemy, nie? Gdzie babka tu idzie? Babka. Ale ona mnie nie zauważyła chyba. Instrukcja do helikoptera, normalnie. Polecimy sobie fajnie, pięknie helikopterem. Tutaj, moi drodzy, mamy wrencha. Tutaj mamy to. Dobra, a tu? His house. Da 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 da, I don't wanna stay granny. Patrzcie, fajny, nie? Fajny barszczyk. Dobra, otworzymy sobie może tutaj. Bo ja bym teoretycznie już tutaj. Oh my god! Jingle bells, jingle all the way. Ciekawe, czy ona wie... Ciekawe, czy ona będzie wiedziała, że ja tutaj jestem, co? Czy nie będzie wiedziała? To ona nie wie, że ja tu jestem. Jingle bells, jingle all the way.
Nie, dziadek, myślałeś, że ja tego nie znajdę? Naprawdę 16 piw po kardasie ukryłeś w te święta? Ty alkoholiku, ty!
Murmur! Zobaczcie, co tam jest murmur! Murmur, murmur! Jala pawaja nia sam dwacz! Ale to jest mega. Jeżeli mamy odgłosy właśnie takie polskie, nie? Zamykasz do drzwi. O, <laughs> chciałem ją tutaj zamknąć, ale nie da rady, nie? Tutaj mamy ten. Ale o co chodzi? Czekaj, bo tu jest klucz do helikoptera, nie? No ja sobie to muszę zanieść na górę. Ja jestem ciekawy, co teraz ona powie. My musimy się też oczywiście dowiedzieć, co ona tam gada i co dziadzio gadają. Gada, przepraszam. Okej.
Ale się zesrałem. Tak przy okazji to zapraszamy do stołu. Gdzie jesteś? Karpia zaraz będziemy kroić.
<laughs> Karpia zaraz będziemy kroić, ty. Ale się zesrałam, co za... Czemu tutaj mogę wejść tak po prostu, o? Co tu się stało? Czemu tu jest odblokowane? Halo? Aha. A co tu jest? Dobra, tutaj muszę strzelać, nie? Dobra, tutaj mamy klucz do helikoptera, jakby co. Tutaj nadal musimy strzelać. Co tutaj w ogóle wyskakują zagłówki? Ty tutaj juniorski wyskakuje, czajcie to? Jakie to jest mega, naprawdę dziękuję bardzo Łosuchowi i Didjeidowi, że tworzycie takie mega mody, naprawdę, jest to po prostu mega, nie? Dobra, idziemy dalej. I musimy znaleźć coś tutaj jeszcze. Ja jestem w ogóle ciekawy, jak też Nosferatu będzie wyglądał. Klucz do broni, no...
Nie no, czy ty nawet w te święta musisz próbować je zepsuć? Nie. Dostaniesz rózgę.
Dostanę rózgę? Czemu dostanę rózgę? Coś blokuje te drzwi od drugiej strony, normalnie. Jakie to... Ona tu idzie, nie? Chyba tu. Jaki jestem cichy ninja, to jest niemożliwe, nie? Dawaj mi tą broń. Patrz to, nie? Normalnie, shotgun, cyk i cyk. Ona tu już leci. Ona już gdzieś jest podniecona. I dziadzio tak samo, nie? Ciekawe, czy ona odda w ogóle jakiś odgłos. Patrz, idzie dziadzio. Dziadzio. Czy on ma brodę Mikołaj?
Ho, ho, ho! Widzę bezrołka! Wracaj! Mam prezencik!
Jaki masz prezent? Ja nie chcę <laughs> od ciebie żadnego prezentu, nie? Jingle all the way. Oh my God. Co powie, nie?
Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Święty Mikołaj przybył! Czy byłeś grzeczny, junioreczku? Bo mam dla ciebie specjalny pakunek! Lanie!
Lanie! Nara! Nara, ja nie chcę z tobą gadać. W ogóle, co to jest za składnik tutaj, ty składnik? Gdzie ja to mam dać? Zrób obiad. Jaki to jest składnik? Do czego on jest potrzebny, ty? Czy on jest potrzebny do tego? No składnik. No to wydaje mi się, że to gdzieś trzeba dać u góry chyba, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. A tu? Tu jest zamknięte, ty. Kuchnia jest u góry. W ogóle ja pamiętam, jak się przebrałem za takiego Mikołaja. To jest po prostu mega, to jest niemożliwe. Let's party! Ja skromna niasia. Coś tam niasia. Kocham czytać książki i grać w totę. Jestem słodka kicia. Puszyste łapki, lubię marzyć o gwiazdach. Wieczorami sapdwać. Mur, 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 mur. Potrzebuję kombinierek. No co ja mam tu zrobić, ty? Ty, a może to jest składnik do tego obesrołka? Co jest na dole, co? Ty, ja się chyba...
Kremówki? Nie, jakieś fajne, dobre ciasto. Ja się chyba muszę zapytać DJ-da. Albo Łosucha, normalnie. Ty, ziomek, co to jest w ogóle zadanie? Czemu on wygląda jak piernik? <laughs> Czemu ten typ wygląda jak piernik, ty? Ja nie mogę, ty, co za piernik. Dobra, mamy tutaj w ogóle też jeszcze granaty, jakbyśmy chcieli, nie? Klucz do Łodzi. Do Łodzi, a może do Poznania. <laughs> Śmieszne. Nie no, zejdźmy może na dół i zobaczmy, co my tam na dole mamy. Ja wiem, że mamy też glass fuse u góry. Zobaczcie w ogóle, jaka tam jest śnieżyca na zewnątrz, ty. Normalnie jest śnieżyca, czajcie to? Korbę też już gdzieś mamy. Zejdźmy może na dół, bo może znajdziemy tutaj łom, który będzie potrzebny. Tu mamy klucz do łodzi już. Oho, jest i ona. Szalona. A tu? Tu coś jest potrzebne, nie? Tu. Potrzebuję klucza do kłódki. No ale to jest klucz do łodzi, to nie jest potrzebne, nie? Tu. Dobra, czekajcie, bo tutaj mamy też składnik kolejny. Mamy w ogóle jakieś jajka tutaj, nie? Nie wiem, czy to... Ona tu przyjdzie. Ona tu idzie, nie? Ta szalona baba tutaj idzie. Składnik. Gdzie ja mam dać te składniki, człowieku? Ja w ogóle nie wiem, gdzie ty to zrobiłeś. Ale wydaje mi się, że to jest... To powinno być teoretycznie... Wiecie, co to powinno być? To chyba powinny być te obrazy. Chyba. Wiecie, jakie obrazy? Które u góry powinny być, tylko oni po prostu zmienili tutaj jakieś asety. Dobra, gdzie składnik? Gdzie ja mogę dać ten składnik? Mamy tak. Mamy jeden składnik i mamy drugi składnik. Tu jest zamknięte cały czas. Wiecie co, ja sobie może to na razie wydropię tu. Oh my god, no czymś rzuciłem, nie? Weźmiemy sobie może shotguna. Żebyśmy do niej strzelili jakby, co? Zrób obiad. A tego, nie? Czemu on się tak odwrócił, ty? A gdzie tu są w ogóle shotguniksy, ty? Czekam, zamkniemy może tutaj. Przejdźmy tu. Może tu też znajdziemy jakiś składnik. No nie, no tu nic nie ma, nie? No a co z tym shotgunem? Aha, ja mogę z nim iść na górę. Jak ja z nim pójdę na górę... Klamka do drzwi. Czekaj, tu jest klamka do drzwi. Tutaj. Dobra, działa. Tutaj sobie możemy oglądać fajnie, pięknie. Wejdźmy może na górę, bo wydaje mi się, że to dziadek chyba słyszał. Chociaż teraz ten mały obesrojek tam zadzwonił. No dobra, no czekaj, czekaj. Tutaj mamy korbę, nie? No to dobra, ja sobie wezmę tą korbę i zrzucimy ją tutaj na dół. Tak, żeby ona tutaj na dole już była jakby co. Dobra, mamy korbę, bierzemy sobie shotgunixa i czy tutaj były naboje, czy ja po prostu zmarnowałem te naboje i się okaże, że niestety, ale tutaj naboi nie ma, nie? No patrz. No nie ma tych naboi, nie? Tutaj powinny wylatywać, wyskakiwać te naboje, a tych naboi tutaj nie ma. To jak ja się mam tam dostać teraz, ty? Ja nie mogę, ty no upuść, no ale gdzie tutaj są naboje, halo? Łosuch, DJ, ja tutaj potrzebuję naboje, tam były tylko dwa naboje! Nie gadaj, że ja od nowa muszę w tą gierkę grać.
Junior, gdzie ty jesteś? My z dziadkiem już czekamy na ciebie przy stole. A ciebie dalej nie ma. Halo? Halo?
<laughs> Czekamy przy stole na ciebie, a ciebie cały czas nie ma. Ja tutaj powinienem strzelić, nie? No ale nie mamy tych kombinierek, no to gdzie ja to mam teraz tutaj w ogóle zrobić, nie? Czekaj, tu nic nie ma. Tutaj za bardzo zeskoczyć nie chcę. No nie wiem, czy tą strzelbę brać ze sobą. No dobra, weźmy może tą strzelbę. Oh my god! Wstań szybko. Wstań!
Łapać jara, dawaj, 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 dawaj!
Jingle.
Chodź, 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 szybko! Dawaj, mam prezent! Chodź, chodź, chodź!
Chodź, chodź, chodź. Patrz, ona potrafi się schylić pod łóżko, a nie potrafi się schylić pod stół. To jest też fajne. Co ona powie?
Szybko, szybko! Zaraz będą świąteczne wiadomości w TVP!
Ale się zesrałem.
Moja ulubiona stacja!
A tak przy okazji to zapraszamy do stołu. Gdzie jesteś? Karpia zaraz będziemy kroić.
Junior, idź po pomidorówce u babci.
No idziemy, idziemy, no. Od żabeczka. Czy ona teraz coś powie? Wydaje mi się, że tak. My możemy teraz tutaj rzucać tą korbą i się dowiemy, co ona będzie tutaj gadać. Siema, ziom.
Nie wierzę. Nie. Święta się jeszcze nie zaczęły, a dziadek już 4 sałatki całe zjadł. I już chodź mi tutaj pomóż z tym dziadem. Ja nie wytrzymam. Wszystko muszę sama robić.
<laughs> Wszystko muszę sama robić. Ona tu. Ona się tam trochę zbugowała, widzieliście? Ona tak troszeczkę zniknęła. A no dobra, pamiętajcie w ogóle, że wbijajcie na Discorda Łosucha Didjeida, tam będziecie mieli te mody. Macie również i inne mody. Polecam portal, naprawdę jest mega ta gierka.
Nie, dziadek, myślałeś, że ja tego nie znajdę? Naprawdę 16 piw po karnasiu ukryłeś w te święta? Ty alkoholiku, ty!
No co? No święta, nie? Normalnie święta, no co ci mogę powiedzieć? Bierzemy łom. <laughs> Ona teraz chyba tutaj przyjdzie, dziadek poszedł spać. Więc my możemy tutaj sobie uciec. A to. Ona tam stoi, nie? Ciekawe, co teraz powie. Mamy kombinierki. Dziadek tu idzie. Ja nie mogę, ty. Dziadek. Dziadek. Czy on mnie nie widzi? Halo?
Ho, ho, ho! Widzę bezrołka! Wracaj! Mam prezencik!
<laughs> Jak on kaszle w ogóle, to jest niemożliwe, nie? No dlaczego ja zawsze spadam, ty?
Nie wierzę. Nie, święta się jeszcze nie zaczęły, a dziadek już 4 sałatki całe zjadł. I już chodź mi tutaj pomóż z tym dziadem, ja nie wytrzymam. Wszystko muszę sama robić.
4 sałatki już zjadł, nie? No co za typ w ogóle?
Obesrałeś już świąteczne majteczki?
Obesrałem już świąteczne majteczki.
Chowasz się przed świętym starym Mikołajem!
Nie ukryjesz się przed świętym Mikołajem, co ty gadasz tam w ogóle? Dobra, tutaj mamy też tą korbę, ja będę to sobie mógł tutaj otworzyć, nie? Tylko ja nie wiem dokładnie, gdzie mam te składniki dawać, no. Mamy też w ogóle wrencha, więc teoretycznie mogę iść do naszego tego obesrołka tam. Straciłem wszystkie naboje. Nie wiem, gdzie są te naboje, za chwileczkę, no...
Ta tu idzie. Mur, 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 mur. Ja lampa niasia. Gdzie był wręcz? Pamiętacie? Napisz koniecznie w komentarzu, gdzie był wręcz. Wydaje mi się, że on był gdzieś tu. Ale nie jestem w 100%.
Nie, dziadek, myślałeś, że ja tego nie znajdę? Naprawdę 16 piw po harnasiu ukryłeś w te święta? Ty alkoholiku, ty!
<laughs> Tutaj brakuje takiego małego przekleństwa, nie wiem dlaczego. A może tutaj się zrespiły znowu te naboje? No nie ma, ty. Nigdzie normalnie nie ma tych naboi, nie? Ale mamy jakby co, czekaj, tam w ogóle jest chyba jakaś notatka. Nie, tam nie ma żadnej notatki. Dobra, zejdźmy może na dół. I wiecie co zrobimy? No odkręcimy tutaj u Nikodema. Dobra, tu się odkręciło, tu możemy zrzucić, ona za chwileczkę tu się pojawi, ta babcia. Ja bym musiał... No nie wiem, co mu tam dać do żarcia, nie? Ale generalnie mamy, czekajcie, bo mamy też granaty. Patrz, rzucimy tutaj granat. Oh my god. Oh my god. Czemu to nie wybucha? Czemu to nie wybucha, halo? Ty, no czemu to nie wybuchło? Ja myślałem, że to wybuchnie, a to nie wybucha, ty, no ale badziew, ej.
Wiesz co, jak ty nie jesz tej pomidorówki od babki, to mi ją daj, a nie będziesz marnował.
Ale ona ją wymieszała stopami! Od... <laughs> Zboczony Karolek. A tu coś jest, patrz, czegoś tu brakuje. W sumie to mi Łosuch napisał. Ale co z tym granatem, nie? No jak go odbezpieczyć? Czemu to nie działa? Czemu te granaty nie działają? Dobra. Dziadka nie ma i babci nie ma! O, te Oba, something safe. Dobra, tutaj mamy pierwszy składnik i drugi składnik. Ile tu jest składników potrzebnych? 3 czy ile? Składnik kolejny, ty, ja chyba muszę rzucić granata jeszcze w Nikodema i tak będzie najlepiej. No i co? No i coś jeszcze potrzebujemy. Blokada do drzwi, zamykasz do drzwi, czekaj, bo oni tutaj nie żyją, <laughs> oni się położyli. Mamy jeszcze jeden granat, jeszcze dosyć dużo mamy tych granatów. Mamy tak, albo upuść, albo rzuć. Gdzie jest Nikodem? Nikodem! Nikodem! Masz! Masz! Na święta! Dla ciebie! O. O. <laughs> Możemy zadzwonić. Klucz do sejfu, dziękuję. A ty, Nikodem, czemu żeś się przebrał za piernik? <laughs> Jaki piernik? Czajcie go. On się normalnie naprawdę za piernik przebrał. No ale co z tym shotgunem, jak ja już w ogóle nie mam strzałów żadnych? Co ja mam tutaj zrobić? Czekajcie, tutaj mamy jeszcze ten, nie? Benzyna? Po co mi jest ta benzyna potrzebna, jak ja wszystkich składników jeszcze nie mam? Do czego są te składniki, ty?
Tam mam jeszcze glass fuse'a, tylko najgorsze jest to, że ja już nie mam... No chyba, że mogę granatem rzucić? Nie, no bez sensu by to było, żeby rzucić granatem, prawda? No nie wiem, ja idę sobie może na dół. Zatankujemy, mamy klucz do łódki. Tu się tankowało, nie? Tu. Tu? Czekaj, tu, dobra, zatankujemy to sobie. Nie wiem, czy to dobrze robię, czy też źle. Mamy klucz do łódki, mamy to, mamy tak wszystkiego po trochu mamy, nie? Mi się wydaje, że ja powinien iść za te drzwi tam u góry, gdzie jest helikopter. Tylko że coś... No coś jest nie teges, nie? Dobra, weźmy sobie może tutaj jeszcze to. Jakby to możemy się ich pozbyć, bo mamy jeszcze kilka w sumie granatów. I tu jest gdzieś ten, nie? Dokładnie. Tutaj mamy tą świecę zapłonową. Mamy klucz do tego i potrzebujemy jeszcze wheelboat? Boat wheel? To się chyba tak nazywało. Tutaj niczego nie ma. Mamy dwa składniki z trzech. Mamy glass fuse'a. W kuchni nic nie ma. U góry coś mruga. Tutaj też niczego nie ma. Tu ewentualnie sobie mogę zrobić... No mamy też shotgunixa, ale nie mamy naboi, nie? Tutaj jest kluczyk. Tu jest glass fuse, który jest potrzebny u góry. Mamy w sumie też chain cutter, który też chyba był u góry, z tego co pamiętam. Tu niczego nie ma. Dobra, zejdźmy może na dół i wkręćmy może... Tu jest to? Zrób obiad. Tu jest... Czekaj, ona już chodzi gdzieś, nie? Ja jej nienawidzę, ja już mam trzeci dzień z pięciu. Tu. Tu się odblokujemy. Dawaj to, odblokujemy sobie tutaj te drzwi.
Nie wierzę. Dziadek miał ogarnąć karpia na święta, a ogarnął szczupaka. I to jeszcze żywego. I go położył na stół. Ja stąd wychodzę, koniec.
Szybko, szybko, zaraz będą świąteczne wiadomości.
Szczupaka ogarnę zamiast karpia, ty! Ja nie mogę, ty, jaki typ! Dziadek, naprawdę jesteś super. Jesteś świetny, George. Czy ja już tutaj wyłączyłem prąd? Chyba tak, nie? Bo on jest jeszcze potrzebny tu u Nosferatu. Ewentualnie. I ona mnie prawie złapała, ty, ona tu była, czaisz to? Ona tu też jest, ty, co tu jest grane? Dziadek miał ogarnąć karpia, a ogarnął szczupaka. I to jeszcze żywego.
Nie wierzę. Dziadek miał ogarnąć karpia na święta, a ogarnął szczupaka. I to jeszcze żywego. I go położył na stół. Ja stąd wychodzę, koniec.
No to koniec, no co ci mogę powiedzieć? No koniec to koniec, no. A czekaj, tutaj mi coś mruga jeszcze, patrz! Składnik, mamy trzeci składnik, tu u Nikodema był. I to jest chyba to, nie? Bo to powinno być, teoretycznie powinno to być obrazki, a mamy, patrz. Jest. Paralizator. Paralizator mamy. Ja nie mogę, możemy w końcu użyć paralizatora na tych obesrołkach. Ja w ogóle gdzieś też jeszcze klamkę znalazłem. Mamy, moi drodzy, trzy składniki. Klamkę też już mamy. Potrzebuję młotek, który nie mam pojęcia gdzie jest. Czy ja mogę z paralizatora też strzelać tam do tych...
U tych u góry co tam się dzieje, czy tak nie za bardzo? A tego.
Grzeczne w tym roku!
Nie.
Nie ma pomidorówki!
Nie ma szans. Babcia biegnie podniecona. Babciu, skarbie! Idzie. Nara, babciu. Mamy amunicję, mamy to. No ale co teraz z tym? Co ja mam teraz z tym zrobić, ty? No patrz. A, bo ja mogę u góry chyba strzelić do tego, nie? Jak on się tam nazywał? Do tego Nosferatu. I teoretycznie możemy go otworzyć, tylko muszę za jednym zamachem strzelić z tego paralizatora, bo jak to się nie uda, no to przecież będzie lipa, ty. Czekaj, zejdźmy na... Czy ja się zabiłem? Nie, ja tylko spadłem stąd. Dobra, jest spoko. Tutaj mamy paralizator, on jest naładowany, on jest naładowany. Więc idziemy na górę. Ale naboje, no dlaczego usunęliście naboje? To nie jest takie łatwa ta gra, no. Ja nie strzelę, nie? Patrz. Myślałem, nie? Że się nie udało, mamy to. Yes, baby. Mamy znowu naboje, patego. O, Nosferatu się nie przebrał? Czemu Nosferatu się biedny nie przebrał? Mamy kierownicę. Okej, mamy kierownicę, mamy klamkę, mamy to, mamy tamto, ale nadal nie potrafię wyjść z tej dziupli, nie? Nadal, ja chcę uciec ze świąt, od babci, no. Babciu kochana. Ty, a jak ja bym... Czekaj, czekaj, czekaj. Ja użyję teraz tego paralizatora, żebyśmy my sobie tutaj postrzelali. A jak stracę nabój, no to będzie lipa, nie? Patrz, czekaj. Tutaj muszę idealnie strzelić. Aha, to tu wylatuje, także spoko, dobra. Dobra, i mamy wszystkie trzy. Otworzyliśmy to sobie na spokojnie, tylko ja teraz potrzebuję glass fuse. Tutaj potrzebuję, nie? Bo jak nie, to się to chyba zapadnie z tego, co pamiętam. Tu jest glass fuse potrzebny. Dobra, idziemy na dół. Tylko musimy uważać na dziadka i na babcię. Najlepiej by było, gdybyśmy ich znowu tutaj powalili prądem. Jak się tu złazi? Ja naprawdę nie mogę zejść sobie tak o po prostu po tym. Używając, jak to się mówi, no, drabiny.
Grzeczne w tym roku!
Ty też.
Nie ma pomidorówki!
<laughs> Nie ma I koniec. <laughs> Już stracił dech. Dawaj na górę, mamy glass fuse. Mamy... Wiesz, co jeszcze mamy? No praktycznie chyba wszystko mamy, nie? Mamy klucz do helikoptera, mamy taśmę klejącą, mamy tutaj instrukcję obsługi, że możemy sobie latać. No i wszystko, nie? Pa, tu. Dobra, jest zielone, więc chyba na spokojnie możemy iść, nie? Dobra, przechodzimy normalnie na spokojnie. Tutaj powinny być granaty, ale tych granatów nie ma. Mamy klucz do helikoptera. I teraz tak, musimy skleić skrzydło taśmą. Tu sobie możemy otworzyć. Dobra, jest spoko. No to co? Wydaje mi się, że uciekamy chyba helikopterem w takim bądź razie, nie? Ja nienawidzę spadać stąd, nie? Tylko gdzie jest taśma klejąca? Ja mam gdzieś... Ja zatankowałem już łódkę. A czy tam będzie tyle paliwa, żeby zatankować jeszcze helikopter? Bo ja zatankowałem niechcący łódkę, ej. Dobra, dawaj tutaj.
Tu sklejamy. Jeszcze potrzebujemy paliwo. Mam nadzieję, że tam będzie coś jeszcze z tego paliwa. I uciekamy, moi drodzy, helikopterem. Wydaje mi się, że chyba to jest jedyna ucieczka, żeby stąd uciec, bo nie widziałem nigdzie młotka. Klamkę co prawda widziałem, mamy też to. Ale gdzie jest reszta? No bo ja tutaj na przykład nigdzie nie widziałem klucza do kłódki, nie widziałem młotka. I widziałem tylko ten. Jak to się mówi? No, klamkę widziałem, a reszty rzeczy nie widziałem. Dobra, biorę tą benzynę, mając nadzieję, że tu jeszcze coś jest, że to nie jest puste. Bo jak jest puste, to jest lipa. Mamy klucz do tego, mamy ten, ale potrzebujemy jeszcze klucz do kłódki, żeby ogarnąć ten, nie? Ten wyjazd stamtąd, no jak ja to mam ogarnąć? Wydaje mi się, że tu chyba można tylko uciec helikopterem. Czekaj, gdzie to się tankowało? Tu się włazi, kaj to się tankowało? Tutaj, nie? Fuel. Jest jeszcze... Myślałem, że nie ma paliwa. Mamy, moi drodzy, paliwo. Czajcie w ogóle, że taki jeden kanister pozwolił na zatankowanie łódki do pełna i helikopter do pełna? Mega. No i co? I tu jest ten kluczyk, nie? Dawaj, klucz do helikoptera, normalnie. Włazimy do środka. Dawaj. Start silnika. Do widzenia, babciu! Uciekamy, babciu! Od twojego barszczyku mieszanego z stopami. Ja naprawdę nie mam ochoty na święta z tobą. Ja stąd uciekam. Zobaczcie w ogóle, jaką oni mają też tapetę, nie? Świąteczną. Czy oni teraz się tutaj pojawią? Ja są! <laughs> Pojawili się. Nara, babciu, do widzenia! Kup se trąbkę do pierdzenia. I to tyle. Wesołych świąt. Koniec. Wesołych świąt po świętach! Wbijajcie na Discorda DJ Łosucha, tam będziecie mieli te wszystkie mody, które graliśmy. I do siego roku. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Babcia 2 świąteczny update podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz za duży. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!